Drżyjcie wszyscy użytkownicy bardzo popularnych kamer sportowych GoPro, bo oto trzymam w ręce prawdopodobnego killera GoPro. Sony na targach w Las Vegas pokazało kolejną edycję, kolejną wersję ich dość popularnej kamerki Action Cam. W czym jest lepsza od GoPro? Nagrywa 4K. No, GoPro też. Ma oczywiście możliwość nagrywania 120 klatek Full HD. Ale uwaga, uwaga! W 720p możemy tą kamerką nagrać 240 klatek na sekundę. A więc pod tym względem GoPro musi się schować. Poza tym mamy także możliwość ręcznych ustawień optyki w tej kamerze, czego także nie ma GoPro. W GoPro wszystko jest po prostu ustawione w trybie automatycznym. Czy ta kamera faktycznie pobije, zniszczy rynek GoPro, czy będzie przodownikiem pracy na rynku sportowych kamer? W tej chwili trudno ocenić. W wersji soft, to znaczy bez takiego zegarka, takiego pilota, będzie kosztowała w Polsce około 1600 zł. Jeżeli będziecie chcieli mieć takiego pilocika wygodnego, zakładanego na rękę z wyświetlaczem, cena będzie rosła, to znaczy będzie wynosiła około 2200 zł. Jest bardzo lekka, jest bardzo wygodna w użytkowaniu. Jeżeli chodzi także o stabilizację obrazu, tutaj Sony wysuwa się również na prowadzenie. Nie wiem tylko, jak długo popracuje na baterii. A, jeszcze jeden bardzo ciekawy tryb. Możemy zapętlić nagranie w tej kamerze, co pozwala nam na używanie jej na przykład, oczywiście na przykład, jako wideorejestratora samochodowego. Trzeba powiedzieć, że Sony rządzi na rynku kamerek sportowych. Przynajmniej na razie. Czekamy na odpowiedź amerykańskiej GoPro.